Cześć kochani, zapraszam Was na wyjątkowe wydarzenie na moim kanale, ponieważ będę testować nową grę, nową aplikację, w której jeszcze wcześniej nie miałam okazji zagrać, dopiero co właściwie ją pobrałam, można nawet powiedzieć kupiłam. Wybieram właśnie język gry. Jest to ostrzeżenie dotyczące treści, ponieważ nie każdy może w tą grę grać. Jest ona oparta na prawdziwych wydarzeniach i dostanę tutaj pod opiekę dziecko. Tak naprawdę zobaczymy, jak sobie poradzę tutaj z tą grą, ponieważ, tak jak już wcześniej wspomniałam, jest ona oparta na prawdziwych wydarzeniach postępujących po II wojnie światowej. Jestem ciekawa, czego mogę się tutaj spodziewać. Na początek historia. 1940 rok, w Europie szaleje II wojna światowa. W 1945 się skończyła, Norwegia zostaje wyzwolona, naród świętuje. Po 5 latach ślady nazistowskiej okupacji powoli znikają, a 3 lata później adoptujesz dziecko. I to ja będę tą osobą, która zaadoptuje to dziecko, będę musiała podjąć się jego opieki. Zobaczymy, czego mogę się tutaj spodziewać. I mam do wyboru adopcję Klausa albo Karin. Wydaje mi się, że spróbuję z dziewczynką, być może lepiej poradzę sobie z adopcją dziewczynki, może też łatwiej zrozumiem jej potrzeby, także klikam adopcja Karin.
900
51. Są zdjęcia. I teraz zobaczymy, co mogę z tą dziewczynką tutaj robić. Wróciłam. Hej, fajnie było z Liv. Cześć Karin. Liv była dla Ciebie miła, robi się późno, chodźmy szykować się do spania. Gra będzie trochę psychologiczna, coś mi się tak wydaje. Gdzieś tam widziałam kilka recenzji i trzeba tak naprawdę umieć nauczyć się tej opieki nad tym dzieckiem. Sprawdzimy. Będziemy sprawdzać po reakcjach na moje odpowiedzi, jak ona reaguje. Zapytamy, czy było fajnie. Tak, świetnie się bawiłyśmy. Liv jest moją najlepszą przyjaciółką. Znalazłyśmy w lesie fajny, ale trochę przerażający pień drzewa. Wydawało się, że może tam być skarb taki prawdziwy, ale potem zaczęło padać. Ale i tak strzegłyśmy naszego skarbu. Okej, teraz pytanie, czy słuchamy dalej, czy jesteśmy bardzo odważne i mówimy, że robi się późno i musi iść już spać. Wydaje mi się, że bardzo chce się wygadać na temat tego skarbu, więc posłuchamy uważnie, a potem...
A potem okazało się, że w środku nic nie było, ale może trolle włożą później tam jakiś skarb. No cóż, może tak być. Wrócimy i to sprawdzimy. Rety, to niesamowite. Wygląda na to, że dobrze się bawiłyście z Liv. Bieganie po deszczu to kiepski pomysł. No i teraz zobaczcie, mamy tak naprawdę dwie strony rodzica. Rodzica, który przeżywa tą przygodę razem ze swoim dzieckiem, bądź też tego bardziej surowego, który niekoniecznie patrzy na to, co dziecko danego dnia robiło, tylko po prostu odrzuca jej opowieść, mówiąc, że bieganie w deszczu to kiepski pomysł. Ja nie chcę, żeby ona to tak źle odbierała, więc zaznaczę, rety to niesamowite. I ona teraz wie, że ja ją rozumiem. Tak to było niesamowite. Co? Oj, jest trochę późno. Słońce prawie już zaszło. Jednostki czasu. Podczas dnia wydajesz dostępne jednostki czasu. Wykonanie niektórych czynności kosztuje więcej lub mniej czasu. Jego jednostki są wyświetlane w lewym górnym rogu ekranu. Naciśnięcie ikony jednostki czasu spowoduje postęp w czasie o jedną jednostkę. Dobra, z tego co widzę, my mamy dwie. Ale musisz to zobaczyć. Patrz, Liv dała mi prezent na moje jutrzejsze urodziny. Mogę go otworzyć teraz? Tak, raz, dwa. No dobra. No i teraz nasza odpowiedź. Co? Nie, poczekaj do urodzin. Myślę, że Liv chciałaby, żebyś poczekał. Dlaczego nie? Oczywiście, że możesz. No i myślę, że ja się zgodzę, żeby tutaj nawiązać jak najlepszy kontakt z dziewczynką. Naprawdę dziękuję. Bardzo się ucieszyła. Tak, patrz, piłka, moja własna piłka. Oj, nie mogę się doczekać, żeby jutro się pobawić. No i jest ciekawa, bardzo szczęśliwa. Nowy list. Przyszedł do Ciebie list. Naciśnij kopertę, aby go otworzyć. To nie wymaga żadnej jednostki czasu. Ok, czyli to żadnej aktywności nam nie zabierze. Rada sąsiedzka. Widzieliśmy kota, który gryzł kwiaty z kwietników. Żądamy, aby właściciel tego zwierzęcia trzymał go od tej pory w domu. Pytanie, czy tu chodzi o naszego kota? Zaraz sprawdzimy. Co to? A, rzeczy dla dorosłych, nudy. Nie, nie idziesz do gabinetu, prawda? Jest strasznie nudno, gdy tam idziesz, a poza tym obiecałaś mi kąpiel. Wanna znajduje się w łazience, kąpiel wyczyści Karin i jej ubrania, jednak wymaga jednostki czasu. No tego się spodziewałam, że każde kolejne zadanie będzie wymagało jakiegoś czasowego poświęcenia, ale musimy ją umyć, <clears throat> tak żeby mogła iść spać. No i teraz pytanie, czy tutaj najpierw na wodę, czy na wannę? Okej. Karin jest w wannie, mamy gąbkę, ból, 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 bąbelki. Wydaje mi się, że się bardzo cieszy. Okej. A, czy to już czas na kolację? No i jedzenie. Jedzenie jest w kuchni. Za jedną jednostkę czasu Karin może najeść się do woli. No to wykorzystamy kolejną jednostkę. I wtedy już będzie czas na spanie. Dobra, musimy nakarmić dziewczynkę.
Wydaje się, że jej smakuje. Okej. Mogę jeszcze? No dobra. Już zapadła noc. Już jest naprawdę późno, nawet słońce już poszło spać, ale jestem senny. Chyba pora spać. Jest już późno i czas, aby Karin poszła do łóżka. Czytanie bajek na dobranoc lub głaskanie Karin zwiększa jej komfort. Dobra, zaraz zobaczymy, czy będziemy mogli tego dokonać. Z kolacją już sobie podziękujemy i położymy ją do łóżka. Chcę już zasnąć, wtedy jutro będzie szybciej. Czyli ona bardzo, bardzo czeka na ten jutrzejszy dzień. Jutro już będę dorosła, ale jestem podekscytowana. Liv dostała na urodziny 3 prezenty, a ile ja dostanę? <clears throat> No i teraz nasza odpowiedź. Też dostaniesz kilka fajnych prezentów, nie martw się. 3 prezenty. Wygląda na to, że Liv lubi opowiadać bajki. Trzeba być wdzięcznym za to, co się ma, Karin. No i teraz mam trochę zagwozdkę, bo wybrałabym pierwszą albo trzecią odpowiedź. Ale chyba pierwszą, bo nie chcę jej zmartwić. Tak, ale nie mogę się doczekać. A może po prostu skup się na dobrej zabawie. Będziemy się świetnie bawić, obiecuję. Tak czy siak spać, czas spać. Dobra, będziemy się świetnie bawić. Zbierane przez Ciebie listy, dokumenty znajdziesz w gabinecie.
Dobranoc.
Okej, Karin poszła już spać, więc my idziemy do gabinetu. Z czasem będziesz otrzymywać kolejne listy i gazety. Przeczytanie wielu z nich za jednym razem będzie kosztowało tylko jedną jednostkę czasu. Dobra, mamy jedną, więc sobie ją przeczytamy.
Okej.
Krajowa produkcja już spada, już drugi tydzień z rzędu brakuje jej na rynek eksportowy. Trwa dyskusja, czy norwescy urzędnicy powinni zaprzestać eksportu tego niezbędnego towaru. Dochód jest bardzo potrzebny, ale sam produkt również. Okej. Tutaj są chyba jakieś zdjęcia Karin, tak mi się wydaje. Tak, to są jej zdjęcia, jej wspomnienia. Nie wiem, czy to mi zabrało jednostkę czasu, jak w to weszłam, ale chyba nie. Dobra, nasza Karin sobie słodko śpi. Gdy zechcesz zakończyć dzień, przejdź do sypialni Karin i naciśnij lampę, aby wyłączyć światło. Ach, ja nie wyłączyłam. Więc mamy kolejny dzień. 18 sierpień, czyli sobota, są to urodziny Karin, ale wygląda na smutną. Obudź Karin, myjąc jej twarz. Podejdź do zlewu w łazience. Działanie to jest szybkie i nie wymaga jednostek czasu. Ok, czyli musimy jej umyć buźkę. Dobra, chyba gotowe. Mam urodziny, mam urodziny, prawie wcale nie spałam. Oj, to będzie niewyspana. Mam już 7 lat, wyglądam jakoś inaczej. Rany, Karin, to ty? Prawie cię nie poznałam. To może dajmy to, niech się cieszy. Rety, jeszcze jestem już dorosły. Czyli gdzieś tam chyba dobrze celuję w te odpowiedzi. Liv miała mi wysłać list urodzinowy. Możemy pójść zobaczyć? No możemy, jak najbardziej, ale najpierw śniadanie. Bo wygląda na głodną.
A czemu nie ma tutaj nic do jedzenia? O, jest tutaj. Może kanapka. Okej, i jeszcze jedna. Dobra, jest już zapełniony ten... Nie ma żadnego listu. Jest już zapełniony ten jej poziom najedzenia. Wydaje mi się, że tutaj powinny pojawić się listy w momencie, kiedy ona go dostanie. Nic. A, jest tutaj, dobra, wszystkiego najlepszego. Przykro mi, że nie mogę z Tobą być. Nie mogę się doczekać szkoły, żebyśmy mogli spędzić więcej czasu razem. Jesteś najlepsza. Dotknęłam wczoraj trolla, czyli jakby ich historia cały czas trwa. To list od Liv. Ona naprawdę widziała trolla. Chciałabym bawić się dzisiaj z Liv. Codziennie chciałabym się z nią bawić, ale pojechała do cioci w Jotunheimen. Okej, czyli gdzieś wyjechała jej przyjaciółka. Trochę żałuję, że nie otworzyłam wczoraj prezentu od Liv. Wiem, pobawimy się piłką, proszę. Dla solenizantki oczywiście. Dobra. No i możemy się z nią tutaj pobawić. Widać, że gdzieś tam te jej potrzeby są bardzo, bardzo duże, żebyśmy się nią opiekowali. Co teraz zrobimy? Zdecyduj, jak spędzić swój dzień. Masz tylko 7 jednostek czasu dziennie, podzielonych na 4 przedziały czasowe. Zarządzaj gospodarstwem domowym i opiekuj się dzieckiem. Ok. No bo jeżeli chodzi o moje urodziny, wiesz, Liv powiedziała jej, że mama zrobiła dla niej ciasto. Może ja też mogłabym dostać ciasto. Bardzo lubię ciasta. No dobra. Oczywiście zaraz może upieczemy je razem, jeśli będziesz grzeczna. O, będę grzeczna, obiecuję. Naciśnij okno, aby wyjść na zewnątrz, znajdziesz tam sklep i inne obszary. Ok, czyli jak się tylko i wyłącznie na terenie domu.
Kończy
Będziemy mogli jeszcze wyjść na zakupy i przygotować razem z Liz, przepraszam, Liz to jej przyjaciółka, z Karin ciasto. Także jestem ciekawa też, co czeka nas poza domem. Jeśli Wy oczywiście też jesteście ciekawi, to dajcie znać, możemy zrobić jakby kolejne spotkanie z Karin, no i zobaczyć, jak z jej opieką.
sobie poradzę.
Ale to oczywiście zależy od Was, także czekam na Wasze komentarze, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!